Cześć, witajcie moi drodzy na moim kanale, z tej strony Kamil. Po takiej krótkiej przerwie, bo dam sobie chwilę przerwy, nie grałem na Need for Speeda. Dzisiaj będziemy się ścigać po terenie. Na początek zmienimy sobie samochodzik w teren. No i teraz sobie właśnie pojedziemy, więc zapraszam do oglądania Need for Speed Heata. Ruszamy w trasę. Zaczynamy! Misja rozpoczęta. Górskie manewry. Ciekawe, co będzie nas tam czekać. Tym razem ciekawego czekać.
Zapomniałabym. Dobra robota z dostaniem się do ligi.
No i z Mercerem.
Nie przesadzaj z tą pewnością siebie.
<laughs> Nie mnie przesadzać pewnością siebie. Zobaczymy, kto przesadza wtedy,
Gaz do dechy i nie zatrzymuj się!
jak to wygram. O ile się to uda, bo widzę, teren jest dość nietypowy, ale dobra. Damy radę. Mają dość lepsze wozy niż ja. Więc może być nieciekawie, wóz mi jakoś nie chciał jechać. Ale myślę, że to jakoś ogarniemy. Małe nitro.
To nie pora na ostrożną jazdę!
Nie pouczaj, dobra? Niech nie poucza, bo zobaczymy, jak przegrasz. To początek rozgrywki. Ale dwóch, chyba jedna osoba rozwaliłem lub dwóch.
Nieźle ci idzie.
Haha. Pochwaliła mnie, super, ale ten lepiej się nie chwalić. Bo do końca drogi jeszcze mamy trochę, trochę, trochę drogi. A lepiej ją przejechać, żeby nam się udało wygrać. Widzicie? I już, kurde, trochę poszło nam kiepsko, ale nieźle, nie jest źle. Zakręty zawsze są niektóre trudniejsze.
Nie tak łatwo nas pokonać, co?
Niektóre trudniejsze.
Pokonam was. Jeszcze jeden przede mną.
Spodziewałam się po tobie więcej.
Lepiej się zastanów, z kim wygra te miejsce pierwsze.
Nie tylko mnie musisz pokonać.
Tak? Bo ja się wydaje, że chyba będzie wygrana moja właśnie. I to będzie po raz kolejny i nie wiadomo, czy to już nie będzie ostatni ten wyścig po terenie, bo poprzednim odbył się
To jeszcze nie koniec!
niestety odbyło się na tej zasadzie, że no były problemy techniczne z dźwiękiem i niestety nie udało mi się nagrać tamtego odcinka, więc znaczy teoretycznie się nagrało, niestety nie było dźwięku, no i nie było powodu, żeby go tutaj wstawiać na kanał, no więc uznałem, że go po prostu nie będzie i tyle. Wygrałem.
Ciągle wygrywasz. To znaczy, że wciąż mamy się czego uczyć.
Chyba tak. I super. I to jest wyścig. Zobaczymy, co powie.
Podoba mi się tu. Interesują cię może kolejne wyścigi?
Zależy od twojej oferty.
Śmieszne, że pytasz, bo już niedługo zaginie kolejny ładunek.
To części?
Auta. Będziemy gotowi i dam znać.
Uuu, robi się ciekawie. I to będzie kolejny wyścig. Ukończono misję. Kurczę, wiecie, o co chodzi. Dobra, z mojej strony by było na tyle. Ja zapraszam tym razem was już na kolejny odcinek, kolejna podróż. To będzie z Dexem. Tutaj go mamy na mapie. A my widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Cześć, hej, papa. Stawcie kciuka, łapkę, lubię to. Mniej więcej komentarz i subskrybujcie mój kanał. I cześć wam.